Siemaneczko, dzisiaj mamy coś innego na warsztacie, a są to polskie kolumny Tonsila, a konkretniej model Rondo trzysta. Kupiłem je też w sumie na Facebooku, na jakiejś grupie. Bardzo dawno temu te kolumny w ogóle długo, długo czekały na filmik o nich. No ale skoro teraz no jest kilka dni wolnego, to mogę się nimi zająć. Jeśli chodzi o cenę, jak za nie dałem, to chyba to było około trzysta złotych. Naprawdę teraz nie jestem w stanie sobie tego przypomnieć. Na Messengerze też e, szukałem, jakoś znaleźć nie mogłem. Od tego czasu dużo konwersacji odbyłem. No ale coś takiego wydałem na nie, no. Z dostawą te trzysta złotych chyba było, z tego co pamiętam. No ale jak widzicie po skrzyneczkach, jeśli szukasz sprzętu audio do domu i nie wiesz, gdzie kupić, żeby nie ładować się na minę, zapraszam Cię do mojego sklepu Allegro. Znajdziesz tam wzmacniacze, amplitunery, kolumny po serwisie i konserwacji, aby pracowały przez kolejne lata. W każdym ogłoszeniu jest dokładnie opisane, co i gdzie było robione. Dodatkowo, na moim kanale można obejrzeć film z serwisu sprzętu, który Cię interesuje. Przedmioty są objęte gwarancją Allegro dwadzieścia cztery miesiące i przysługuje Ci czternaście dni na zwrot towaru, gdyby coś nie pasowało. Zapraszam do dalszej części filmu. Stan dosyć, dosyć taki kiepski, ja je oglądałem po rozpakowaniu. Co jest na plus, to nie ma tu żadnych spuchnięć, nie ma śladów po zalaniu. No ale jak widzicie, tutaj fornir odchodzi, no to się rozpada, więc na pewno te skrzynki są w całości do oklejenia. Myślę, że tutaj całą okleinę z nich odkleję, to co jest, i na nowo je okleję. Poza odchodzącą okleiną to jeszcze jest taki problem, że one dosłownie się rozpadają. Tutaj można sobie tą górę wyjąć. No jeszcze coś tam trzymają, ale wierzcie mi na słowo, zresztą nawet widzicie, że to po prostu jest luźne. Dół tak samo. W ogóle jak je rozpakowałem, to tak, na dole przenosiłem je, wyciągałem z kartona i coś mi wyleciało. No i wyleciał mi magnes z głośnika wysokotonowego G D W K. No widać, transportu łatwego nie miały. Musiało się sporo dziać. W drugiej zaś kolumnie mamy coś innego, a jest to ślad po membranie pasywnej. Tak, te kolumny ma, mają membranę pasywną na dole, umieszczoną w poziomie. Jak, jak widzieliście na innym kadrze. O, tu no, nawet jest druga membrana, że tak powiem, ale to jest yy, naprawdę to źle wygląda. Orientowałem się mniej więcej cenowo, jak to wygląda. Yy, I taka z prawdziwego zdarzenia membrana pasywna z, z koszem o tych właśnie rozmiarach. Membrana oparta o G D N A dwadzieścia na sześćdziesiąt chyba. Kosztuje dwieście złotych jedna, co jest absurdalną ceną. Absurdalne też jest to, że takie gówno grało w tych kolumnach. Jakoś nie chce mi się to wierzyć, że to zapewniało naprawdę fajny basik, bo to jest, to się wygina całe, to jest kawałek kartonu na zawieszeniu. Także nie wiem akurat jak się to ogarnie. Miałem takie pomysły, żeby tu zastosować e, jakieś e, inną chińską membranę pasywną, ale o zbliżonej masie do tej membrany dostępnej na stronie Tonsila za dwieście złotych, opartą właśnie o, ten G, o, o tego G D N A. Myślę, że to by fajnie, fajnie tutaj zagrało, bo dwieście złotych płacić za membranę pasywną to trochę przesada. No ale też możecie się podzielić pomysłami w komentarzu, co tutaj można zrobić w tych kolumnach.
No ale tak, poza tutaj w, w tragicznym stanie skrzynkami, tu mamy jeszcze głośniki do zregenerowania. Jeszcze nie wiem, czy one są sprawne elektrycznie, ale fizycznie na pewno nie są sprawne. A tym bardziej ten G D W K, który stracił magnes. Jeśli chodzi o moc znamionową tych kolumn, no taką realną, bo oczywiście producent podaje dwie moce, jedna to jest trzysta watów, jakaś chyba maksymalna, a znamionowa sto watów, no i prędzej w te około sto watów jestem w stanie uwierzyć. Tutaj mamy chyba G D N dwadzieścia na osiemdziesiąt, G D M to z kolei dziesięć na osiemdziesiąt, a G D W K, no jak, widzi-, jak widziałem na magnesie, to osiem, jedenaście na sto dwadzieścia, jeszcze się upewnię nawet dokładnie, osiem, dwanaście na sto dwadzieścia. Myślę, że od razu sobie wymienimy kopułki wysokotonowych, bo jedna już jest uszkodzona. Z tego co się orientowałem tam na Allegro, to w ogóle nie są dostępne takie kopułki, wiecie. Do tych G D W K są dostępne, ale nie z takim wyglądem, bo tu jest jakiś, nie wiem dokładnie co to za materiał, ale on jest taki gładziutki, a oryginalne kopułki do tego G D W K po prostu jest na nich widać tkaninę, tak jak tutaj w Polarisach dwusetkach. Dokładnie to są te same głośniki, tylko że z innym tutaj plasticzkiem. Jeśli chodzi o lata produkcji, to tutaj jakichś informacji nie znalazłem. Znalazłem tylko przypuszczenia na, na różnych po-, portalach. Ja bym gdzieś tak obstawiał drugą połowę lat dziewięćdziesiątych. Jeśli ktoś wie, to zapraszam, podzielcie się z tą informacją w komentarzu. Ja oczywiście ten komentarz przypnę, no bo nie wiem, no po ludzku po prostu nie wiem. Dobra, więc tak, może sobie rozkręcimy te kolumny, zobaczymy, w jakim stanie elektrycznym są te przetworniki.
Buying me the time, giving me the signs of life. Thinking you are clear, but you got me, my dear.
Także słuchajcie, głośniki już mamy wszystkie wyciągnięte. Zaraz sobie zobaczymy, e, czy ceweczki są sprawne. I powiem wam tak, że przy ich rozbieraniu bardziej się zdziwiłem, bo naprawdę, tak jak w Polarisach, naprawdę porządne przewody zostały tam dane, jak i też wytłumienia było bardzo dużo. Także no, takie pozytywne zaskoczenie. No ale słuchajcie, tutaj temat skrzynek sobie ponowimy w następnym odcinku. W tym odcinku sobie zregenerujemy te oto głośniczki. Jeszcze przed tym, no, w zasadzie możemy już sobie zobaczyć, yy, czy tutaj może są przerwane te cewki, może całkowite zwarcie mają. Zobaczymy sobie, jak, w jakim są stanie. Pierwszy G D N. Jak widzicie, jest fajnie. No sobie damy go na bok. Mam nadzieję, że w każdym będzie sprawna cewka. No to wiecie, naprawa o wiele taniej wyjdzie. Kolejny G D N. Też piękny odczyt. Dobra, fajnie. Dam sobie na podłogę. Akurat do tych głośników zestawy z cewką są najdroższe z tego zestawu.
Yy, dobra, to teraz średniaczki sobie zobaczymy, jak to wygląda. No słuchajcie, tu jest ok też. Czyli w trzech głośnikach już wiemy, że sobie wymienimy membranę z zawieszeniem i tyle. No w sumie tutaj membrana ładnie wygląda. Już takich fajnych czarnych matowych się nie dostanie, tak myślę. No ale jest pogięta, więc to ja tak, ja tak tego nie zostawię. Po prostu. Dobra, kolejny średniaczek. No i też jest bardzo dobrze. Fajnie, to mi się podoba. Mm, teraz sobie zobaczymy wysokotonowe. Tutaj właśnie ten, e, który stracił magnes jest. No cóż, ale zobaczymy tak z ciekawości, czy ta cewka żyje w ogóle. No słuchajcie, tu się nic nie dzieje za bardzo. Wiecie, przy takich drganiach, gdy się ten magnes odkleił, po prostu mógł ją zmiażdżyć i gdzieś tu się przerwał drucik. Też nie wiadomo, jak to wyglądało w transporcie. No ale obwód, obwód jest na pewno przerwany. Zobaczymy sobie teraz drugiego G D W K, jak tu sytuacja wygląda. Ale nawet jeśli będzie sprawny, no akurat sprawny jest, no ale i tak do wymiany pójdą dwie kopułeczki, no bo nie da się dostać kopułek o takim wyglądzie. Może tutaj pokażę wam. No widzicie, no, no widzicie, jak to wygląda. Oznaczenie jest to samo co w Polarisach dwusetkach. Z kolei te kopułki, które można kupić do tych G D W K i te oznaczenia, i te oznaczenia się zgadzają. No mają wygląd taki materiałowy, włókna po prostu na nich widać. Dlatego wymienię od razu dwie kopułeczki, żeby nie było, że jest jedna, jedna taka, druga taka. Mi się to osobiście takie coś nie podobało. Yy, więc co? Ja się zabieram za zamawianie właściwie zestawu do regeneracji, kleju i tak dalej. No i widzimy się, jak to wszystko do mnie przyjedzie. Okej, więc słuchajcie, już przyjechały części do głośniczków. Tutaj mamy już na starcie kopułeczki do G D W K. Jak widzicie, tak jak mówiłem, to wygląda. No widać tutaj taką siateczkę z tkaniny. Więc akurat będą G D W K do pary, będą wyglądać tak samo, tak jak chciałem, tylko trzeba będzie jeszcze skleić tam magnes w tym G D W K. I tutaj pod pianką mamy membrany. Tutaj mamy do G D N-ów membranki. Sztuk dwie. Tak sobie one wyglądają. I pod spodem są do średniaków membrany. Też oczywiście dwie sztuki, kopułeczki do tego. Także fajnie. I zamówiłem jeszcze u tego samego sprzedającego trochę kleju. Będę miał też na zapas trochę tego. Dobra, to sobie weźmiemy na razie na bok, bo trzeba najpierw przygotować głośniki do wklejenia tych zestawów. Więc tak, plan na to jest taki, że po prostu wytnę sobie tu membrany dookoła, kopułkę zostawię, żeby zakrywała cewkę i wtedy sobie wyczyszczę boki. Kopułkę zostawiam, żeby do środka nie, na, nie naleciało żadnego syfu podczas czyszczenia. Także co, wszystko zobaczycie na, w przyspieszonym tempie. Także zaczynamy.
Okej, więc słuchajcie, jak widzieliście, no całego procesu nie, nie pokazywałem, bo to w sumie nic ciekawego, ale powiem tyle, że przed, tutaj przed tym skrobaniem całym namoczyłem sobie piankę takim oto specyfikiem, jak dobrze widzicie, trochę odczekałem, em, zacząłem drapanie i tak sobie robiłem co jakiś czas. W sensie drapałem, jak ten środek wysychał, e, to psikałem go jeszcze raz. O wiele lepiej ten klej wtedy schodzi, gdy się spsika takim czymś. E, no i tym sposobem doszliśmy do tego etapu. Jak widzicie, tutaj wszystko jest czyściutkie. Jeszcze pędzelkiem sobie posprzątałem. Jeszcze tutaj trochę na resorze dolnym zostało kilka paprochów, ale to mniejsza. Do cewki to się nie dostanie. E, także najbrudniejszą robotę mamy za nami. A teraz została taka, powiedzmy, w przypadku tych G D M-ów, taka trudniejsza. Także w przypadku tych G D M-ów będzie naprawdę ciężej tutaj wyczyścić ten karkas tego kleju, który łączył poprzednią membranę z cewką. No bo jest tutaj karkas papierowy. <laughs> No, jak widzicie tutaj ten mój specyfik do czyszczenia yy, kosza nieźle podziałał na membranę. Stała się ona gumowa. Wręcz może trochę tutaj ułatwi to czyszczenie karkasu, kto wie. Tutaj w tym miejscu występuje taki twardy dość klej, yy, bo całość drgania cewki musi być przenoszona na membranę, najlepiej bez żadnych strat, więc tutaj właśnie takie rzeczy sprawiają problem. Niektórzy zostawiają kawałek membrany i nową membranę wklejają na starą tak jakby. No, ja wolę uniknąć robienia czegoś takiego, bo to jest dodat- dodatkowa masa yy, układu drgającego i wtedy głośnik traci swoje oryginalne parametry. Właściwie każdy parametr jest wtedy inny. No, ten klej tu strasznie trzyma, mocno. Spróbuję może tak. Dobra, i słuchajcie, na, na ratunek znowu przyszła obcinaczka do paznokci. Yy, <laughs> normalnie do obcinania nóżek. Powluta kondensatorów się to nadaje, jak i do takich rzeczy. Jak już się uda nam napocząć z jednej strony yy, ten klej, to już dalej dookoła on odchodzi. Normalnie da się go oderwać. Trochę tutaj papieru odchodzi razem z nim, dlatego to trzeba bardzo delikatnie robić. No mówię, to nie jest prosta rzecz. Niektórzy wklejają takie rzeczy na membrany. No i w tym miejscu znowu trzyma. Kawałek udało się oderwać tego. Najgorsze miejsce to jest tutaj przy tych kabeleczkach, bo tutaj też ten klej trzyma tą miedź niestety w tym miejscu. O, jakoś odchodzi. Słuchajcie, już prawie całą cewkę mamy ogarniętą. Oczywiście na to przyjdzie klej i ten papier nie będzie tak odstawać. Także dobra, resztę myślę, że zrobię w przyspieszonym tempie.
Ok, więc jak widzieliście, karkasy zostały wyczyszczone. Trochę wspomogłem się lutownicą. Wiecie, tutaj w tych miejscach, gdzie przewody są poprowadzone do cewki, bo ten klej bardzo mocno klei się do miedzi, na której są poprowadzone te druciki bezpośrednio z cewki. I po prostu ta miedź od karkasu się odklejała, ona musi zostać. Więc wystarczy ją podgrzać lutownicą i ten klej fajnie schodzi z tego. Na ten moment wszystko już mam tutaj wycentrowane, tutaj kartoniki wsadzone, po jednym na każdą stronę. Tutaj w G D M-ach yy, są karteczki wsadzone, bo tam jest naprawdę bardzo mała szczelina. I będziemy sobie teraz łączyć membrany z karkasami, a potem sobie oblecimy tutaj dookoła klejem introligatorskim, żeby już tutaj te głośniki na gotowo zrobić. Jutro wkleimy sobie kopułki i zajmiemy się G D W K, albo jeszcze dzisiaj to zrobię, zobaczymy. No dobra, no to ja mam tutaj taki klej, to jest dwuskładnikowy, jeszcze po poprzednich regeneracjach mi został. Wygląda jak wygląda, wygląda jak wygląda, ale jest skuteczny. Także tutaj w nakrętce po napoju sobie wymieszamy ten klej. Proporcje robimy jeden do jeden oczywiście, tak jak zresztą tutaj w instrukcji jest zalecane. Tak wygląda ten roztwór. Teraz trzeba to zamieszać. Zaraz będziemy to nanosić. Po zmieszaniu tych dwóch składników naprawdę to się robi takie super płynne i to fajnie dotrze w każdy zakamarek. Będzie fajnie trzymać. Zresztą już nie jeden głośnik tak regenerowałem tym klejem. On jest właśnie taki bardzo twardy. Taki jaki musi być. Dobra, no i co? Mamy wymieszany, także można sobie go tutaj nanosić. Ilością nie żałować, żeby on sobie mógł dotrzeć w każdy zakamarek i dobrze to połączyć. Także no, myślę, że wszystko tutaj już powiedziałem, jak to zrobić, więc resztę standardowo wiecie jak zobaczyć. Słuchajcie, mamy dzień drugi, jak dobrze wiecie, już mamy głośniki sklejone, w zasadzie jeszcze zostało tylko tu ogarnąć yy, kopułeczki nakleić i będzie chodzić. No około dobę one już sobie leżały, przyciśnięte, tutaj fajnie się wszystko przykleiło. Głośniki też idealnie w zasadzie chodzą, nawet wam mikrofon położę na membranach. A tutaj widzicie mikrofonik.
Całkowita cisza. Teraz drugi. Tutaj też jest perfekcyjnie. Dobra, to teraz sobie zobaczymy średniaki, jak wyszły. Już sobie te papierki centrujące wyciągnąłem. Tutaj wsadziłem normalną karteczkę, bo tam naprawdę te szczeliny są niewielkie. Natomiast tu w G D N-ach no, szczeliny są naprawdę spore. I też to, co jest ważne, żeby dopasować sobie grubość kartoniku, żeby to nie była jakaś kartka, czy cokolwiek podobnej grubości. No, każdy ten ustalacz, że tak powiem, ma wchodzić z delikatnym oporem i tak będzie najlepiej. Dobra, mamy średniaki. Tutaj mm, do dociśnięcia tych zawieszeń użyłem plastikowych pierścieni, które były, ten się przykleił niestety. Nie będę się siłować z tym, bo po co? Bo to i tak w ten sposób będzie wchodzić sobie do obudowy, więc no niech tak, niech tak zostanie. Tutaj też cichutko, tutaj też jest cichutko, także regeneracja udana. Podłączymy sobie teraz. Tutaj mam kabelek przygotowany już. Puścimy sobie nutkę jakąś. Oczywiście trochę daje z drugiej kolumny. Pewnie słychać coś tam, jakieś delikatne syczenie. Dobra, podłączymy sobie. Hmm, ciekawe, czy tu kabli starczy. Tutaj jest szeroko w G D M-ach. Słuchajcie, tu jest elegancko, nic nie trzeszczy. Dosłownie nic nie trzeszczy. No niestety taka nutka się odpaliła. Pierwsze lepsze brałem z N C S-a. Ale nic tutaj niepokojącego nie słychać, więc no tutaj na pewno już zaraz kopułeczki sobie przykleimy. I tak sobie głośniczki poczekają w takim stanie do następnego odcinka, gdzie zajmiemy się skrzynkami i mm, jeszcze ogarniemy tą kwestię zwrotnic, bo też wyglądają średnio chyba w jednej kolumnie. Dwie cewki odpadły. Dobra, mamy pierwszego G D N-a. Tutaj będzie wychył. Zobaczymy tutaj, jak to działa. Na razie im dużo nie daje, bo dopiero sklejone są. Nie powinno się dawać dużo głośnikom. Trochę zgłośnimy sobie. No słuchajcie, tu działa elegancko. Jeszcze jeden ostatni głośnik został regenerowany. Zobaczymy, jak to sobie gra.
Tutaj też jest dobrze, także nic innego nie pozostaje jak wklejenie kopułeczek. Aha, jeszcze jedno bym, bym zapomniał. Yy, jeszcze w międzyczasie z resztek kleju tego dwuskładnikowego sobie skleiłem tutaj ten magnes. Jak widzicie, szczelina jest naprawdę yy, równiutka, fajnie wyszło to. A wycentrowałem to sobie mm, takimi ostrzami do skalpelu, bo kartonik przy takich siłach on mm, się zgina i no, nie pozwoliłoby to na takie ustalenie tego. Wkładałem sobie jeden, o stół się zapierałem, przesuwałem, wkładałem drugi i tak sobie to ustawiłem. No na kartonie karton by się ściskał po prostu, bo jest mięciutki. No ale już na taki klej kleiłem nie jeden głośnik w zasadzie i do tej pory to działa, a chyba pierwszy głośnik, który robiłem w ten sposób dwa lata temu robiłem i to zdaje egzamin, działa. Także myślę, że tutaj naprawa udana. Będzie można sobie wstawić już kopułeczkę, mieć spokój w tej kwestii. Ale, za, ale zanim się za to weźmiemy, trzeba wstawić te kopułeczki. Także lecimy z tematem. Mam nadzieję, że uda mi się to prosto wkleić. Yy, na kamerze zawsze średnio to tak wychodzi. A tu zawsze tyle kleju daję, żeby cała tutaj ta krawędź, która jest do klejenia, była namoczona. Mniej więcej. Taśmą, taśmy nie przyklejam, bo jak ona za mocno się przyklei, to szarpie po prostu kopułkę przy odklejaniu. Dobra, mamy pierwszą wklejoną. Tak to sobie wygląda. Fajnie równo wyszło. I klej nawet nie wychodzi brzegami. Kurczę, lepiej, lepiej niż niektóre fabryczne głośniki są robione. Dobra, jakiś delikatny obciążnik, nawet sobie takie coś damy. I to na razie widziałem w odstawkę. Taki ciężar w zupełności wystarczy. Jeszcze Wam pokażę w przypadku G D M A. Tutaj jak widzicie, trochę klejem nie trafiłem w szczelinę i trochę go tu wyszło. Te kopułki są dość małe, więc tutaj y, tolerancja na błąd jest mała, ale myślę, że o, widzicie, fajnie zagrywa idealnie. Kiedyś raz regenerowałem i tak właśnie tym klejem machnąłem i tak brzydko spod kopułki to wystawało, a tutaj fajnie zakrywa to. Także jeszcze sobie to przykleimy, a resztę kopułeczek poza filmem już sobie przykleję, nie będę tutaj, nie będę tutaj was zanudzał tym. I sobie wtedy przejdziemy do G D W K. Zrobimy już je na gotowo. Tam to chyba nawet obędzie się bez lutowania, bo są gotowe te wkłady razem z plastikiem centrującym. Także spoczko. No słuchajcie, po delikatnej korekcie też tu fajnie wyszło. Trochę przesunąłem kopułkę, tutaj widać delikatnie klej, ale to wizualnie, no to trzeba się dobrze przyjrzeć, żeby to zobaczyć. A jeśli chodzi o granie, to nie ma żadnego wpływu, jest zerowy wpływ. Dobra, także ja sobie to sklejam. Także słuchajcie, w tamtych głośnikach kopułeczki już się wklejają, a w tym czasie wymienimy sobie całe kopułki, całe układy drgające w G D, G D W K. Zacznijmy sobie od tego tutaj sklejonego. Zobaczcie tutaj, jak wygląda wymiana i to wszystko. Tutaj delikatnie naciskam na zawieszenie tej kopułki. Trochę się to zawieszenie ugina, nic tu nie ociera.
Leciutko sobie chodzi. Oczywiście głośnik normalnie pod zwrotnicą nie pracuje w ten sposób, ale jest to jakaś metoda na sprawdzenie szczeliny, chociaż i tak nawet, no, ja to wiedziałem i wiedzieliście, że szczelina jest bardzo równiutka, a też nie zawsze z fabryki nawet takie równe wyjeżdżają. No i tutaj jak mamy wsadzone to, to wystarczy tutaj ten plastik zamontować i to jest tyle w temacie. Tutaj oczywiście są wycięcia te, trzeba dopasować pod te wycięcia. O i wsiadło, weszło ładnie, tak sobie będzie wyglądać głośnik. Jeszcze tutaj śrubek nie przykręcę, no bo są przyrdzewiałe, zobaczcie sobie jak wygląda jedna z nich. Może tutaj pokażę, będzie lepiej widać. Jest ruda, ja sobie to później zeszlifuję i odmaluję. Maznę tą farbą, którą zawsze takie rzeczy ogarniam z poprzednich odcinków. Będziecie wiedzieć jaka to farba. Także to na razie leci na bok i sobie rozkręcimy kolejnego G D W K. Tutaj śrubeczki w lepszym stanie są, ale też po bokach trochę ruda je zjada, więc czemu by ich nie maznąć farbą? Ja tu nie widzę żadnych przeciwwskazań ku temu. No i dobra, to mamy wyjęte. Ja sobie wytrę trochę tą cewkę, mm, bo taka dziwna brązowa jest, ale nie wiem, czy to nie jest ten ferrofluid czasem. Nie, słuchajcie, wytarłem sobie troszkę, żeby zobaczyć uzwojenie tej cewki. Cewka wygląda bardzo dobrze. Spalony to nie jest, więc akurat jak ktoś będzie potrzebował jednej takiej, to możemy się dogadać, bo ja zastosowania nie znajdę dla, dla takiej jednej, jak już to para, ale pary nie ma. Aczkolwiek komuś może się przydać. Także to leci na razie na bok, potem sobie gdzieś to wsadzę do kartona, bo ta druga cewka, ona już no, zwichraczona już jest. Ten magnes nieźle ją ścisnął. Tutaj też pięknie wlazło. Na razie sobie tak nałożę, potem sobie to odmaluję. Także tak, tak wygląda cały zestaw głośnikowy z tych kolumnek. Jeszcze tutaj brakuje dwóch membran pasywnych w poziomie, w tej płaszczyźnie dokładnie. I by był komplet. Natomiast no, jeszcze nie wiem, jak rozwiążę ten problem. Yy, możecie zdradzić jakieś patenty, może już robiliście takie kolumny. Yy, ja osobiście najbardziej bliżej mi do pomysłu tego, że kupię jakąś chińską membranę pasywną, najbardziej zbliżoną masą do tej dostępnej w stronie Tonsila za tam sto czy dwieście złotych za sztukę. I chyba w ten sposób to rozwiążę. Bo do tych krążków w zasadzie wystarczy zawieszenie górne kupić od tego G D N-a dokładnie. I w sumie zregenerowane to jest, bo pierścień tam jest przykręcony w kolumnie, w środku został. No ale patrząc na to, ja wątpię, czy to fajnie zagra. Też trochę poczytałem opinii. No i na tej oryginalnej membra-, membranie pasywnej te kolumny bardzo lubiły dudnić. Natomiast jest taki kanał Damian, jakieś tam cyferki, pewnie ludzie oglądający ten kanał dobrze znają ten drugi kanał, o którym mówię. I tam właśnie zastosował te membrany dostępne w Tonsilu i tam naprawdę nawet po wideo słychać. Oczywiście, żeby odsłuchać taki wideo, też trzeba mieć jakiś tam sprzęt, powiedzmy, bo na głośnikach z telewizora raczej tego nie idzie usłyszeć. No ale na moich Polarisach bardzo przyjemnie to grało. Testowałem to też na słuchawkach, też przyjemnie grało. Także myślę, no gdzieś koło tego się zakręcę i w ten sposób to zrobię.
No ale to będziemy na kolejnych odcinkach to ogarniać. Na razie tu mamy głośniki zrobione. Jest sobota, zaraz czternasta. Jeszcze mam nadzieję, że to dzisiaj zmontuję i to wrzucę. Także no, trzymajcie się do kolejnych odcinków. No i cześć.